Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Ja mam na imię Piotr, to jest Alicja, nie moja żona, ale siostra, o takim samym nazwisku, żeby nie zmyliło. I dziś chcielibyśmy powiedzieć pokrótce o podcastach. Mogliby Państwo się zastanawiać, dlaczego podcasty, ale ja jestem z drugiej strony ciekawy, jak Państwo postrzegacie podcasty i pokażę Wam, że ten podcast na wskutek tego postępu technologicznego bardzo się zmienił w stosunku, w porównaniu do tego, kiedy powstawał, skąd go tak naprawdę znamy. Dlatego pozwólcie Państwo, że sobie zajmiemy miejsca. Mikrofon przekażę mojej siostrze. Tak, i tym wystąpieniem chcielibyśmy przybliżyć Państwu właśnie temat podcastów. Przejdziemy, o ile można w ogóle tak to nazwać, przez ewolucję, jaka, w której uczestniczył na wskutek postępu technologicznego, a ona stricte, ta ewolucja podcastu, odnosi się do zmiany kanału, zmianu, zmiany formy, którą, którą przyjął. I tak mamy definicję. To jest definicja y, książkowa, nie, Wikipe- nie z Wikipedii. Y, I podcast, jeżeli chodzi o pierwotne założenia, pierwotne, pierwotne podstawy, to jest on audio, audialną formą przekazu. Niestety podcast mi tutaj mi się zacięło, dobrze. O, momencik, o, dobrze mam. Podcast pierwotnie przekazywał nam audio. I tak naprawdę to wszystko, co staraliśmy się przekazać, właśnie było związane tylko z, z audio. Jeżeli chodzi o historię jego powstania, to pierwszy raz termin ten został użyty w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące piątym roku przez dziennikarza publicznego radia, którego potem wypowiedzi w tym samym radiu były publikowane i one już ukazywały się stricte jako podcasty. To jeżeli chodzi o tą taką definicję książkową. Teraz możemy przejść do takiej definicji, bym powiedział, która... Następnie jeszcze. Teraz możemy przejść do definicji, która ukształtowała się, utarła się na wskutek właśnie tego postępu technologicznego, z którym mamy bardzo do czynienia. I tak podcast, podcastem nazywamy przekaz audiowizualny. Dlaczego? Ktoś może się z tym nie zgadzać, dla kogoś to może być abstrakcja, biorąc pod uwagę te wcześniejsze założenia, ale teraz, żeby podcast, podcasterzy, żeby ta twórczość podcasterska mogła istnieć, ona musi być też również na innych platformach typu YouTube, Twitch i inne formy, które, jak Państwo dobrze wiedzą, nie przekazują tylko audio, tylko one przekazują audio z wideo i to wymusiło na, niejako na twórcach właśnie tych podcastów zmianę formy.
Sens się nie zmienił, ale zmiany formy i mamy do czynienia również audio, ale jest to poszerzone, bym powiedział nawet wzbogacone o wideo. I tak jak zdaniem wielu nazwa podcastu ma też swoje korzenie nieco gdzie indziej. Dlatego, że niektórzy doszukują się powiązania tutaj z firmą Apple'a i chodzi konkretnie o ich urządzenia. Mowa tu o iPadach, które pierwotnie były, teraz też oczywiście nie pierwotnie, były wykorzystywane właśnie do odsłuchiwania materiału audio. I jak usuniemy tylko i, zostaje nam pod. A mamy jeszcze coś takiego jak broadcasting, czyli nadawanie niekoniecznie na żywo, ale ogólnie nadawanie. I po zlepieniu tych słów mamy podcast. I niektórzy po prostu doszukują się w tym jakiegoś połączenia. Nie jest to stricte wiedza y, naukowa, nie są to jakieś y, udowodnione fakty, choć bym powiedział może bardziej taka teoria spiskowa, może ktoś chciał zapromować tą markę, tego tutaj nie rozstrzygam, ale to jest ciekawa informacja, jeżeli chodzi o ciekawostkę. Tak, i to by było chyba tyle ode mnie na razie. Teraz oddaję głos mojej siostrze.
Tak, i jeżeli już mamy tutaj tą taką sferę historyczną i ogólnie powstania podcastu za sobą, to przejdźmy do tego, co mamy już teraz, czyli do samych platform podcastowych. I jak wcześniej, Piotrek, wspomniałeś, mamy tą platformę Apple Podcast, czyli stricte od firmy Apple'a, później najbardziej chyba znaną, czyli YouTube i ogrom materiałów, które się znajdują na samym YouTubie. Google Podcast i Spotify też bardzo znany, powstały przede wszystkim do odtwarzania muzyki, ale teraz już coraz bardziej przeobrażający się właśnie w taką e, sferę trochę podobną do YouTube'a, trochę podobną do samych podcastów, ale taki misz-masz. E, co mamy dalej? E, znaleźliśmy rodzaje podcastów, ale taki pewien ranking na Polskę, jak to tutaj wygląda i jak wygląda oglądalność samych podcastów, a raczej słuchalność, bo mówimy teraz o tych podcastach słuchalnych i jest to ze źródła podcastowo kropka p l. I jak widzimy tutaj wyodrębniliśmy dziewięć tych podcastów. Pierwszy to jest Kryminatorium. Jestem ciekawa, kto z Państwa może zna. Tak, jest parę osób, czyli zgadza się, to jest na pierwszym miejscu. Żurnalista też bardzo, bardzo znany, podejmuje różne tematy, też takie kontrowersyjne. Przemek Górczyk, kanał Banał, kwadrans na angielski, czyli typowo taki do nauki. No i te następne.
Kolejny ranking to jest tutaj według Spotify i jak widzimy, powtarzają się niektóre z kanałów, tylko tutaj na przykład jest dodany matura, pytanie jawne, pytania jawne z Odrabiamy, temat taki na czasie, bo matury właśnie były. I co też chcemy pokazać teraz, to co Państwo widzicie, to są te podcasty takie, które już możemy słuchać, ale i oglądać, czyli one mają tą sferę audialną i wizualną. I to jest ranking już według YouTube'a. I mamy tu pierwszy taki kanał podcastowo-wizualny Beczka i to są no, liczby w milionach i później tysiące, dziesiątkach, setkach tysięcy, także naprawdę ludzie tego słuchają i chcą słuchać. No i screeny, przykłady tych różnych podcastów i widzimy na przykład z, ze strony Nauka to Lubię. To są podcasty, to wszystko, co teraz będziemy pokazywać, to są podcasty te audialne, czyli te wizualne. I one, można powiedzieć, też w jakiś sposób są takie podzielne. Są podcasty, w których widzimy tylko jedną osobę, która odpowiada, opowiada o czymś, opowiada coś na jakiś temat, czyli tak zwana gadająca głowa. Tutaj na dole jest też podcast wspomnianego już żurnalisty. On jest dosyć ciekawy, bo on sam nie ujawnia swojej twarzy, ujawnia tylko twarz swoich gości, więc też taki fajny content i myślę, że na tym też zyskał swoją oglądalność. Następny banał. To jest też bardzo fajny, bardzo fajny przykład podcastu, bo mamy tutaj do czynienia z podcastem wizualnym, który tak naprawdę obraz w nim się nie zmienia, nie jest pokazany ani żaden człowiek, ani żadna postać. To jest tak, jak teraz Państwo widzicie, czyli stop, stop klatka, jakiś tam fajny w tle obraz, no i, no i sam temat.
Stop klatka.
I też to jest oglądalne. Tu też bardzo znany podcast Piąte Nie Zabijaj, o takich ciekaw- ciekawostkach, nowościach, sprawach trudnych, które może nie zostały jeszcze wyjaśnione. Są podejmowane też takie tematy no, kontrowersyjne. No i już wcześniej o tym, co wspomniałam, kwadrans na angielski, czyli coś do nauki.
Tak, nie chcielibyśmy Państwa tutaj zanudzać, ale zostawić też z takim pytaniem, czy tak musiało być? Bo dziś mówimy o tym, o tych wyzwaniach w nowych mediach i możemy śmiało powiedzieć, że podcast właśnie został poddany przez tą ewolucję, przez ten postęp techniczny Niejako zosta- przez, na twórców została wymuszona zmiana jego formy, więc on musiał sprostać tym wyzwaniom technologicznym, no i zmienił swoją formę. Niekoniecznie przekaz. Też można by było bardzo długo mówić o różnych gatunkach podcastów, jakie słuchają Polacy i nie tylko Polacy, jakie są popularne, jakie są bardziej popularne, bardziej znane, mniej znane. Ale chcielibyśmy właśnie zostawić Państwa z tym pytaniem, bo to moim zdaniem odnosi się bardzo do wielu obszarów. Te media, w których uczestniczymy, którymi jesteś, w których jesteśmy adresatem, ale i też odbiorcą bezpośrednio, przed nimi stoją pewne wyzwania. Czy te wyzwania determinują zmianę na dobre, na złe, tego nie chcemy tutaj rozstrzygać, ale na pewno ta zmiana jest i będzie. Chociażby sztuczna inteligencja, do której tak czy siak musimy się przyzwyczaić, nie chcę powiedzieć zaakceptować, ale nasz sprzeciw wobec tego tworu nic nie wpłynie na, te, na rozwój. My musimy nauczyć się z niej albo korzystać, albo mądrze korzystać, żeby przypadkiem e, też może nie, żeby to sztuczna inteligencja nie opanowała nas, tylko żebyśmy my opanowali sztuczną inteligencję. I to sformułowanie bym odniósł do wszystkich nowych, nowych mediów, że to my musimy być administratorem, tą osobą naczelną, która będzie tym zarządzała. Nie możemy poddać się tym mediom, na pewno zależy wielu na tym, ale też świadomie z tego korzystać. I właśnie tutaj chciałbym jeszcze jedną rzecz zaznaczyć, że często ta zmiana w obszarze formy, jeżeli chodzi o twórców podcastów, zmieniła się po prostu, bo oni zauważyli, że na platformach, które powstały, te platformy gromadzą rzesze ludzi. Trochę to dziwnie zabrzmiało, ale tak, rzesze ludzi. I oni, żeby przetrwać, żeby zarabiać, żeby rozwijać się, również musieli tam zaistnieć. I właśnie, czy tak musiało być? Na pewno tak na pewno się nie skończy, ale czy tak musiało być? Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy.